No cześć, prosicie mnie niektórzy bardzo moi mili obserwujący, żeby nagrać jakiś nowy filmik, ale o czym wy byście ten filmik chcieli na przykład? Czy to mają być jakieś moje przemyślenia albo coś na mój temat, albo czy to ma być coś na temat jakichś, nie wiem, ciuchowo-torebkowych zakupów. Przyznam się szczerze, że tych zakupów jest teraz po prostu mało, bo sytuacja ekonomiczna jest taka, a nie inna i ja trochę ograniczyłam te swoje zakupy, więc niespecjalnie <laughs> mam się czym chwalić. Ale może chcecie jakieś pogadanki, może chcecie, żeby jakiś temat poruszyć, poznać moje zdanie na jakiś temat. No to dajcie znać w komentarzach, to ja taki filmik spróbuję dla Was nagrać. Czekam na informacje.